Zapłodnienie jest to proces łączenia i zespolenia jądra gamety męskiej z jądrem gamety żeńskiej, prowadzący do powstania struktury potomnej. Zapłodnienie nie jest pojedynczym zdarzeniem, ale ciągiem zmian, w którym biorą udział obie odpowiednio przygotowane komórki płciowe. Komórka jajowa osiąga średnicę 150-200 mikronów. Otoczona jest przez komórki wieńca promienistego, wytwarzająca macierz cytoplazmatyczną bogatą w glikozaminoglikany, głównie kwas hialuronowy. Kolejną warstwę bliższą komórce jajowej stanowi osłonka przejrzysta. Jest to bezkomórkowa struktura wytworzona z substancji wydzielanych przez samą gametę. Odgrywa ona ważną rolę w procesie zapłodnienia. Zawiera receptory dla plemników, reguluje ich aktywność i zapobiega zjawisku polispermii. Procesy przygotowujące gamety do zapłodnienia rozpoczynają się już w okresie życia wewnątrzmacicznego. Około 19 dnia po zapłodnieniu w zarodkach żeńskich dochodzi do selekcji komórek, z których powstają jajniki. W pierwszych gonadach wybrane grupy komórek dadzą początek pierwotnym pęcherzykom jajnikowym, zawierającym komórkę płciową. Długi proces ich dojrzewania potrwa do momentu wystąpienia jajeczkowania. Gotowa do zapłodnienia komórka jajowa uwalniana jest z pęcherzyka dominującego w jajniku. Do momentu owulacji pozostaje w stanie spoczynku. Chromosomy znajdujące się w późnej profazie pierwszego podziału mejotycznego, szczyt wydzielania hormonu luteinizującego, który następuje około 36 godzin przed owulacją, umożliwia jego dokończenie. W wyniku pierwszego podziału redukcyjnego powstaje oocyt z haploidalną liczbą chromosomów oraz tzw. pierwsze ciałko kierunkowe. Zawiera ono pozostały po podziale materiał genetyczny i ulega degeneracji. Uwolniona z pęcherzyka jajnikowego komórka jajowa dostaje się do jajowodu. Przechwycona po owulacji przez jego cębki, w świetle jajowodu istnieją odpowiednie warunki dla znajdujących się w nim gamet. W części bańkowej jajowodu dokonuje się proces zapłodnienia komórki jajowej i następują pierwsze podziały mitotyczne powstałej zygoty. Jajowód uczestniczy także w jej transporcie do jamy macicy. Prawidłowe jego funkcjonowanie w omawianym procesie uzależnione jest od wpływu hormonów jajnikowych i przysadkowych oraz prostaglandyn. Komórka jajowa, która nie została zapłodniona, obumiera w ciągu 12-24 godzin po owulacji, podczas gdy męskie komórki rozrodcze zachowują żywotność przez ponad 24 godziny. Pierwotne komórki płciowe męskie występują w gonadach już u kilkumiesięcznego płodu. Ich dalsze różnicowanie trwa do okresu pokwitania. Powstają w cewkach nasiennych. Uwolnione z jądrem plemniki dojrzewają w najądrzach, gdzie dokonują się zmiany w strukturze ich błony komórkowej. W żeńskich narządach płciowych plemniki przedostają się kolejno z pochwy do macicy a następnie do jajowodu. Jest to możliwe dzięki ich własnemu ruchowi i skurczom warstwy mięśniowej narządu, w którym się aktualnie znajdują. Ruch w kierunku komórki jajowej jest uzależniony od uwalnianych przez nią substancji chemotaktycznych, ale mechanizm ten nie jest w pełni wyjaśniony. Spośród 200-300 milionów plemników do miejsca zapłodnienia dociera ich tylko 300-500. W czasie wędrówki plemników obserwuje się wzrost ich aktywności ruchowej i dalsze modyfikacje w strukturze błony komórkowej. Zmiany te, nazywane kapacytacją, są niezbędne do uzyskania ostatecznej dojrzałości plemników. Podkreśla się znaczenie ilości i jakości śluzu szyjkowego w tym procesie. Obecność komórek zapalnych lub przeciwciał przeciwplemnikowych w śluzie, a także jego niedostateczna ilość i jakość mają niekorzystny wpływ na dojrzewanie i transport gamet męskich do miejsca zapłodnienia. Proces kapacytacji trwa około 7 godzin i przygotowuje plemniki do reakcji akrosomalnej. Zachodzi ona w bezpośrednim sąsiedztwie komórki jajowej i polega na uwolnieniu enzymów, które pozwalają na penetrację osłony komórki jajowej. Niezbędny w prawidłowym przebiegu zapłodnienia jest udział hialuronidazy i akrozyny. Inne aktywne białka to kwaśna proteaza, kolagenaza, beta-glukuronidaza, neuramidaza i fosfolipaza C. Uwalniane są one z akrosomu w wyniku procesów egzocytozy. Akrosom jest wyspecjalizowanym lizosomem umiejscowionym tuż pod błoną komórkową w główce plemnika. Aktywność hialuronidazy i zdolność do ruchu umożliwiają plemnikom penetrację przez warstwę komórek wieńca promienistego. Proces ten wspomagany jest również przez zawarty w płynie jajowodowym jon wodorowęglanowy. Akrozyna i inne enzymy akrosomalne umożliwiają natomiast przeniknięcie zona pellucida. W osłonce przejrzystej wykryto obecność glikozylowanych białek ZP1, ZP2 i ZP3. Odgrywają one ważną rolę w prawidłowym przebiegu procesu zapłodnienia. ZP3 łączy się z receptorami plemników i mają wpływ na przebieg reakcji akrosomalnej. ZP2 m.in. umożliwiają występowanie zjawiska polispermii, a ZP1 są odpowiedzialne za utrzymanie struktur dwóch pozostałych białek. Penetrujące plemniki dostają się do przestrzeni okołożółtkowej, ale tylko jeden z nich ma zdolność łączenia się z błoną cytoplazmatyczną komórki jajowej. Specyficzne białko obecne w błonie plemnika, ferylina, determinuje prawidłowy przebieg fuzji błon komórkowych obu gamet. Mechanizmy obronne zabezpieczają komórkę jajową przed połączeniem z więcej niż jednym plemnikiem. Komórka przejrzysta zmienia swoje właściwości, a znajdujące się na niej receptory dla plemników ulegają inaktywacji. Jest to tak zwana reakcja osłony.
Poza tym obserwuje się szybką zmianę potencjału błonowego na powierzchni gamety żeńskiej oraz następczą sekrecję proteaz ziarniności korowych komórki jajowej. Uwolnienie tych enzymów w procesie egzocytozy modyfikuje środowisko zewnętrzne gamety żeńskiej, a otoczki komórki jajowej stają się nieprzepuszczalne dla plemników. To zjawisko nosi nazwę reakcji korowej. Połączenie obu gamet żeńskich zachodzi między błoną komórki jajowej i błoną pokrywającą tylną część główki plemnika. Powoduje ono dynamiczne zmiany w cytoplazmie gamety żeńskiej. Wykładnikiem aktywacji metabolicznej jest m.in. wzrost stężenia zjonizowanego wapnia w cytoplazmie komórki jajowej. Zarówno główka, jak i witka plemnika wnikają do cytoplazmy gamety żeńskiej. Materiał genetyczny plemnika tworzy przedjądrze męskie, a witka ulega zwyrodnieniu. W tym samym czasie w jądrze komórki jajowej zakończony zostaje drugi podział mejotyczny. Tworzy się przedjądrze żeńskie i powstaje tzw. drugie ciałko kierunkowe. Zawiera ono materiał genetyczny pozostający po podziale redukcyjnym i ostatecznie ulega degeneracji. Obydwa przedjądrza zawierają haploidalną liczbę chromosomów i są otoczone błoną jądrową. Morfologicznie nie można odróżnić obu tych struktur. Ostatecznie oba przedjądrza wchodzą ze sobą w ścisły kontakt. Centrosom związany z jądrem plemnika odgrywa w tym procesie znaczącą rolę. Odpowiada za tworzenie struktury mikrotubularnej umożliwiającej zbliżenie i fuzję obu przedjądrzy oraz ich centralne umiejscowienie w cytoplazmie komórki jajowej. Inicjuje również podział mitotyczny diploidalnej struktury potomnej zygoty. Pierwszy jej podział prowadzi do powstania dwóch komórek. W trzeciej dobie rozwoju zygota w stadium moruli osiąga jamę macicy, a w ciągu następnych 2-3 dni przekształca się w blastocystę. Najważniejszym skutkiem zapłodnienia jest przywrócenie diploidalnej liczby chromosomów pochodzących w połowie od matki i w połowie od ojca. Zdeterminowana zostaje również płeć potomka. Chromosom X lub Y pochodzący z plemnika determinują odpowiednio płeć żeńską lub męską. Poznanie fizjologii zapłodnienia pozwoliło na rozwój technik wspomaganego rozrodu, które wykorzystują towarzyszące temu procesowi zjawiska w warunkach laboratoryjnych. Dzięki temu pary leczące się z powodu niepłodności mają szansę na